Po tym, co tu zobaczyłem, nie wiem, czy chciałbym z tobą ubić muchę w kiblu.
Cześć, witajcie na trzysta Kultura, ja jestem Grzegorz.
Krzychu.
Dawid,
E, tak jak obiecywaliśmy, tak jak mówiliśmy, trochę w polowych warunkach, no bo jesteśmy na urlopie.
dziś siedzimy.
Dokładnie, ale o Władcy Pierścieni, o Pierścieniach Władzy nagrać trzeba. E, no więc od razu przechodzimy do omówienia odcinka numer trzy. Słuchajcie, nie wiem, czy macie takie samo wrażenie, ale ten trzeci odcinek, choć te dwa przynajmniej z mojej perspektywy, bo wiem, że macie inne zdanie, z mojej perspektywy był najgorszy, tamte dwa były takie sobie, no ale ten trzeci na ich tle no już mocno zaniżył poziom.
Znaczy odnośnie tego trzeciego odcinka to mam takie same zdanie jak ty, że on był najsłabszy z tych wszystkich trzech. Ja po tych dwóch pierwszych miałem gdzieś jakieś takie nadzieje, że będzie coraz lepiej, a tu się okazuje, że idzie w trochę inną stronę. Czy to jest rozczarowanie wielkie? No po tych wszystkich zapowiedziach to utrzymuje się ten poziom, którego się może spodziewaliśmy i tyle.
No my w takich prywatnych rozmowach właśnie z Krzychem byliśmy tacy najbardziej na plus, najbardziej pozytywnie nastawieni i ja liczyłem, że ten trend się utrzyma. No niestety poziom spadł. I spadł do tego poziomu, że jak oglądaliśmy ten odcinek, no to tutaj wspólnie razem, no to zdarzyło mi się ziewać. Bo no nie wiem jak dla was, ale dla mnie odcinek był taki trochę nudny, bardzo nudnawy, tam nie, nie działo się z, z, za dużo.
No właśnie, szczególnie po tym drugim odcinku, gdzie pojawiły się krasnoludy, było Khazad-dûm i to było coś, co w tym drugim odcinku zrobiło robotę.
No to było tym highlightem, takim najlepszą rzeczą, nie?
I, i, i jakąś było, powiedzmy, iskierką nadziei, chociaż no i tak jakby ja, ja osobiście się nie nastawiałem na zbyt dużo. A tak w tym trzecim y, odcinku trochę dostaję to samo ze strony Galadrieli. W sensie ja się zastanawiam w ogóle nad, nad tymi jej motywacjami, e, nad tym, co ona robi, nad tym, jak ona dochodzi do rozwiązania tego planu Morgotha, gdzie po prostu przez wieki poluje na niego, na Saurona oczywiście, na wszystkie te sługi, na orków. E, I nagle wystarczą dziesięć, wiecie, pierwszych słów, pięć pierwszych gestów, cytując, parafrazując klasyka, by stwierdziła, że o, to jest ten misterny plan wroga, którego nikt nie mógł rozwiązać i teraz nagle.
Znaczy wiesz, to można podpiąć pod tą kliszę, że ta odpowiedź była cały czas przed tobą, przed twoimi oczami i nagle, wiesz, jeden jakiś moment, chwila, chwila zalśnienia, znalezienie się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie.
Chociaż można podpiąć to pod tą kliszę, ale no, <laughs> no to nie wyglądało dobrze moim zdaniem, tym bardziej, że ja nie wiem, jaki plan ma Galadriela, bo ona przy, przybyła do tego Numeroru i tak strasznie kozaczy przed tą królową, królową, tam masz tą w cholerę odległości jeszcze do tego Śródziemia, nie wiem, wyskoczyłaś z tej tratwy, wzięli cię, przypłynęłaś tu i zgrywasz jakąś super mega ważną, gdzie tak naprawdę jesteś na ich łasce trochę, nie?
Mhm.
A.
Czy odnośnie Galadrieli, to akurat jej wątek w tym odcinku był jednym z tych takich ciekawszych. Sam Numenor też oczywiście bardzo fajnie zrobiony, ale ten trzeci odcinek to tak mi się wydaje, że to jest kolejne wprowadzenie do historii, bo mamy znowu tyle postaci przedstawionych. Jakby to jest trzeci odcinek, mamy kolejną jakby grupę przedstawioną, bo tak mieliśmy już właśnie krasnoludów i elfów i Harfootów, teraz mamy cały Numenor, ten ludzką jakby grupę.
Mhm.
I ja nie wiem, czy w czwartym odcinku znowu nie dadzą jakiejś kolejnej grupy i to przeleci przez praktycznie cały odcinek, że przedstawiamy kolejną jakąś grupę.
To jest ciekawe, co Krzychu mówi, bo nie wiem, czy nie ocenialibyśmy lepiej tego odcinka, gdyby on nie wyszedł w zeszłym tygodniu, razem z tą pierwszą, z tą pierwszą, z tymi pierwszymi dwoma.
No możliwe, moż, no możliwe, że tak by było, bo sam Numenor super, jakby takie śródziemnomorskie królestwo, e, no widać, że to jest takie majestatyczne, że jest tam detal, że, że naprawdę to się ogląda, prawda? E, jakby już no, to, co w środku, czyli ta Tarmilier, Tarmilier, prawda, cała ta, ta jakby polityka, cały ten system, który tam działa, e, no <clears throat> to jest już powiedzmy większa kontrowersja, ale wracając do Galadrieli, ja mam problem z, tak jak mówiłem wcześniej, z tą jej motywacją, bo z jednej strony czy ona chce pokonać tego wroga, bo chce go pokonać, bo faktycznie to jest jakieś zagrożenie i ona ma taką misję, czy to jest zemsta, powiedzmy, za brata i cały czas ten miecz to jest taki jej oręż, że, że musi, póki tego brata nie pomści.
To jest gdzieś tak w połowie, bo ona też tam często powtarza, że to elfowie rozpoczęli tą całą wojnę. I jakby ten Numenor właśnie, on był wybudowany na krwi właśnie elfów też, że to wszystko jakby zostało zabrane. I ona ma praktycznie do wszystkich potem pretensje, że to co się dzieje, to nie powinno tak być, to elfowie powinni rządzić tym wszystkim. Na pewno ta motywacja śmiercią brata jest największa, ale gdzieś tam po, po kolei ma jakieś stopnie w hierarchii, czym się motywuje, goniąc Saurona dalej.
Czy to wygląda też trochę tak, że no, gdyby brat nie zginął, to aż tak Saurona bym ubić nie chciała.
Mhm, mhm.
Co same w sobie nie jest okej, bo pokazuje, że też, nie wiem, elfy mogą odczuwać takie emocje jak, wiesz, nienawiść, coś takiego, więc mamy to takie zróżnicowanie. Nie wiem, przynajmniej ja nie wiem, ja nie mam z tym problemu.
E, Ale nie wiem jak wam, ale mi się podobał cały ten e, banter z Elendilem Galadrieli. E, Był, był jakiś kontrast, bo jednak e, aktorsko moim zdaniem e, no, nasza główna kobieca postać trochę nie dowozi.
Mhm.
A tutaj miała się od kogo odbijać i widać, że Elendil, no, jego występ mi się bardziej podobał. I, i mieliśmy ten kontrast i może on ją może wyciągał trochę, nie?
No on taki, takie dostojeństwo w tej swojej roli pokazuje, prawda? Nie ma tam takiej, takiego, takiej bufonady, powiedzmy, wyższego rodu, że on się jakoś taki on, on strasznie robi, tylko faktycznie takie dostojeństwo, ale no wszystko z klasą jest grane, jakby każdy jego ruch, każde słowo jest po coś, prawda?
Mhm. Mhm. I widać, że to jego imię rzeczywiście znaczy przyjaciel elfów, nie?
Mhm.
To jest akurat naprawdę bardzo super.
To jest dobre. I dużo lepiej wypada na przykład ten aktor, który gra Elendila, jakby jego kreacja, od Isildura, który jest okej, ale to widać, że to jeszcze jest taki trochę chłopak, taki trochę jeszcze nieopierzony. I siostry, której de facto powinno, powinno być, prawda? Bo jakby, no, Isildur nie miał siostry, miał tylko brata. No ale tu jest dodany, okej. No na razie jej rola jest taka, że ojciec na nią nakrzyczał, powiedzmy, w, w tej tawernie, w tej karczmie, nie?
No.
No i na tym się kończy. Ciekawe, czy będzie, czy będzie większa w całym tym numenorskim w ogóle jakby segmencie. Bardzo fajnie Halbrand też wygląda. Ja mam takie wrażenie, że w ogóle twórcy tak podsycają troszkę te fanowskie teorie dotyczące tego, kim on naprawdę jest.
Mhm.
E, bo nie wiem, czy kojarzycie, ale jest ta teoria, że to on będzie Sauronem. Ja jestem ciekawy, czy, czy gdzieś Amazon się odważy na to, żeby faktycznie zrobić ten wątek romansowy Halbranda i Galadrieli i dopiero potem wyjawić, że to jest Sauron, bo no trochę mózg rozwalony by był, jeśli chodzi, a, a ci tacy bardzo korowi tolkieniści to by się chyba krzyżem już położyli.
A czy ja bym, rzeczywiście podoba mi się motyw, że to on byłby Sauronem i spotykamy go w zasadzie na początku historii. I, że tak może powiem, możemy obserwować jego drogę od momentu, w którym go widzimy, do momentu, w którym Isildur, że tak powiem, go pokonuje, więc spoko. Co do wątku romantycznego między Galadrielą i Halbrandem fanem nie jestem, bo to wchodzi znowu w tą w kliszę, że wiesz, że o, zawsze musi być jakiś wątek romantyczny. Nie, no zróbmy, żeby, nie wiem, się może przyjaźnili na przykład, nie? Polegali na sobie, ona przynajmniej myślała, że może na nim polegać, a on na końcu ją zdradził w tym sensie, więc wątek romantyczny, no dajmy sobie spokój. Taki powiedzmy przyjacielsko-partnerski jestem, jestem okej za. I chciałbym, znaczy może nie chciałbym, ale podobałoby mi się ten motyw, że Saurona obserwujemy od początku, że poznaliśmy go zaraz na początku historii.
No bo wiemy, że on w różne postacie przybierał jakby, nie? W tej swojej, w tym swoim istnieniu.
Mhm.
Czy w kontekście jakby to, co wiemy z w przyszłości, że Galadriela była tym najpotężniejszym też jakby magiem elfim i Sauron, który był w ogóle najpotężniejszym postacią w całym Śródziemiu, To nie wiem, czy ta magia by nie wynikała właśnie z tego, że oni gdzieś tam romansowaliby na początku i gdzieś coś się
Mhm.
Nie, nie, nie.
<laughs> połączyły, ale to tak, tak możemy sobie to też rozpatrywać w tym kontekście.
Nie, nie, nie. To byłby gwałt na Tolkienie już naprawdę.
Mm.
Wystarczająco go gwałt.
Także zobaczymy, kiedy się Galadriela... Zresztą sam, sam Halbrand mówił, że to on, on poza tym, że ma ten wysoki ród, to posiadł też coś innego, że ma tą w sobie tą złą moc taką. Widzimy, jak tam rozwalił tych pięciu koleżków.
Hmm.
I to w taki okrutny sposób dosyć, ale on sam mówił, żeby tego nie robili, bo jemu się chyba włączało właśnie a propos obrony jakby
O, była ta scena w ogóle w tej karczmie, kiedy oni się do niego przysiedli, że on tak już było widać na skraju i nagle się opanował i mu się włączyło, dobra, stawiam kolejkę, prawda? Tak jakby nie chciał się zdradzić z tymi swoimi ciemnymi mocami, prawda?
mocami.
Czy potęgą, którą w sobie posiada, nie?
Tak. Bo, bo gdy mu się to włączyło, to wie, pięciu gości po prostu tak, nie?
No dokładnie.
E, pokonał. A jak wam się podobało, a propos jeszcze tego całego numenorskiego wątku Galadrieli w ogóle te, te sceny slow-mo?
Znaczy to wyglądało jak piękna reklama L'Oréal Paris, nie? Na, na plaży. Więc cudownie.
To było, to było takie niepotrzebne, bo to praktycznie nic nie znaczyło.
Dokładnie, nie? Nawet ładne nie było.
Nie wiem, czy oni chcieli pochwalić tymi swoimi kamerami, jakimiś tam osiem K czy coś, nie wiem, czy, czy, czy no bo to w ogóle nie miało <laughs> żadnego sensu.
Czy to slow-mo w czasie walki, czy, czy w czasie momentu, w którym mamy Halbranda i on się zastanawia, czy taktizuje się ten moment, czy on zaraz nie eksploduje tym, tym swoim gniewem, czy czymkolwiek może w sobie mieć. Jest okej, to jest spoko. No ale mówię, Galadriela jadąca na koniu, no to, to już było trochę za dużo. No ja kręciłem głową po prostu z niedowierzaniem, po co? Po co?
No dobra, to zamykamy może ten wątek yy, Numenoru. No tak średnio na jeża wyszedł, mi się wydaje.
Mogło być lepiej, dużo lepiej.
A, to może przejdźmy do Harfootów, bo pamiętam, że nam się raczej Harfooci obok Krasnoludów i Khazad-dûm w tych pierwszych dwóch odcinkach podobali, szczególnie z tym naciskiem na Nori.
Tak.
No i tu znowu ich dostajemy.
No a tutaj zostaliśmy trochę w takim mniejszej postaci, bo, bo nie było, no był ten wątek, ale okej, tutaj tak jak tu sobie rozmawialiśmy, że ci Harfootowie zostali ukazani jako takie, takie osoby, które nie są w ogóle współczułe na, na, na innych, że nie będą pomagać sobie nawzajem, bo jak wiemy, że karawana jedzie dalej, to no, kto nie nadąży, zostaje i koniec. I potem tu wspominamy tych, którzy zostawali. No to jest takie bardzo mega słabe ukazanie tych postaci, tego całej tej grupy jakby, że oni są takimi chamami po prostu.
To jest też ciekawe, co Krzychu mówi, bo on jeszcze rozumiem, jak, jak była ta wspominka tych, tych przed tą wyprawą, tych, którzy tam zostali w tyle, bo nie wiem, Lawina ich zasypała, pokąsiły go jakieś pszczoły, żmije, cokolwiek, nie? Ale tutaj mamy gościa po prostu, który skręcił kostkę, bo pomagał wam coś ustawić <laughs> i zero współczucia. No, zostaniecie w tyle, nie? No, hello! <laughs> Strasznie słabe.
W ogóle jak to się ma do tego tolkienowskiego przesłania, prawda? Gdzie postacie są jakieś, powiedzmy, na wskroś dobre i ty o tym wiesz, że one są dobre. No i powiedzmy, że ci Harfootowie są raczej po stronie dobre, no bo dlaczego by nie? Szczególnie, że pokazują Nori, która potrafi współczuć, potrafi pomóc, potrafi jakby patrzeć troszkę dalej niż, niż ci wodzowie, powiedzmy, plemienia, ta starszyzna.
To gościowi, który to jest obcy, nie? Po prostu przylazł z gwiazd. Znaczy, nawet już nie chodzi o to, że przyleciał z gwiazd, tylko po prostu jest obcy dla ciebie w ogóle. Wszyscy się go boją, nie? Mówią, a nie znamy go, wyrzucić, nie? A, a ona jest taka otwarta bardzo, nie? A tych reszta tych Harfootów tak to jest strasznie, nie wiem, no. Nawet nie, nie wiem, jak to określić, bo to jest strasznie, nie chcę przeklinać, <laughs> ale strasznie dupiate zachowanie z ich strony, że jeden z naszych, a my go zostawiamy w tyle.
Nawet tam wódz to taki specjalnie jakby powiedział, no dobra, tutaj Nori jest młoda, popełniła błąd, ale wyjdźcie z tyłu, bo wiedział, że i tak zostaną, że nie, nie dojdą.
No, to łaskawie się zgodził, że możecie iść, a reszta starszyzny, te baby tam, no nie, jednak musicie opuścić.
No.
No ale dobrze wiedział, że ten gościu nie pociągnie tego wózka, że ta jego żona też sobie z tego zdawała sprawę, nie? Więc jakby jest ten kontrast, że to współczucie, która, które Nori e, okazała temu nieznajomemu, finalnie jednak przyniosło fajne efekty, że to się gdzieś spłaca, że ta karma wraca, prawda? Że pomogłaś jemu, choć nie, mo- nie, nie musiałaś i, i jakby no, nawet było niewskazane, no bo to niebezpieczna sprawa mogła być, prawda?
To
I jednak to się potem jakoś, e, jakoś odpłaciło, ale faktycznie ta wrażliwość społeczna tych Harfootów, tak, takie to śliskie mega, nie? Ja rozumiem, że no w każdych społecznościach są jakieś dobre, jakieś cienie i blaski, no ale akurat w tej sytuacji tak bez mydła chcieli całą rodzinkę zostawić i co? Potem na następnym spotkaniu by ją wspominali, że no skręcił kostkę, zostawiliśmy ich.
No.
Come on.
No, hobbici chyba tacy nie byli, jeśli ja dobrze pamiętam z, z, z samej trylogii. A tutaj, no, nie wiem, no to mnie najbardziej, że tak powiem, ubodło.
może też jakby przybycie właśnie nieznajomego odmieni trochę ich postrzeganie na to, jak postępować z, ze swoimi ludźmi. Może to będzie miało jakiś wpływ, że oni się potem będą zmieniać gdzieś.
Okej, to jest ciekawe.
Może. No, no, no było okej, nie? Że faktycznie, że, że warto jakby wyjść poza to swoje wąskie grono, tą grupkę tej karawany, bo jest gdzieś cały świat, prawda? I niekoniecznie to muszą być nasi wrogowie zaraz.
No.
Chociaż widzimy na przykład w trylogii Gandalf przybywa i jedni są dla niego pozytywnie nastawieni, a inni dalej tak mm, niekoniecznie, ale jakby już tolerują go, nie boją się go, nie?
Ale jeśli Krzychu ma rację i to będzie miało swój payoff później, no to rozumiem, dlaczego jest to teraz tak pokazane. To wtedy z tym problemów mieć nie będę.
Pytanie jeszcze, na ile ten nieznajomy Gandalf, Radagast czy kim on tam jest, jak on się będzie rozwijał, nie? W sensie jaki on będzie miał wpływ na tych Harfootów no, w kolejnych jakby odcinkach. Dobra, no to może South, Southlandy, tak?
No, trzecie.
Czyli Aro, A, A, Arondir i Orkowie.
Tak.
No i dla mnie to było chyba najsłabszy w ogóle element tego, tego odcinka i wcale nie mówię o tych cringe'owych walkach na końcu, bo te walki miały momenty i miały momenty, które... O Jezu, nie?
Zaczynając od tego, że, że te C G I podczas tych walk to było, nie wiem, jakimś tosterem chyba robione. E, pojawienie się Warga, bo ja myślałem, że tu wyjdzie właśnie Warg taki ala z trylogii Władca Pierścieni, bo który był bardzo dobrze zrobiony, a tu dostajemy jakiegoś takiego ubogiego kuzyna, który faktycznie wbiega z jakiegoś komputera nagle i, i, i robi rozpierduchę, no sorry, no. Gdzie te pieniądze?
Nie. Tak, tu się zgodzę z Krzychem, bo to, to Warg wyglądał fatalnie. Ja, ja się zdziwiłem, z jak mocno te, te wargi robione dwadzieścia lat temu w, w dwóch wieżach były lepsze niż, niż, niż ten tutaj, bo on miał strasznie jakąś taką dziwną twarz, te oczy jakieś takie wielkie.
Mhm.
Nie.
Wręcz takie komiksowe aż takie.
A pomyślcie, ile czasu minęło od trylogii przecież.
No tak, tak.
To te sceny walki na, ty, na, ty, na, ty, na tych wzgórzach, gdzie tam Aragorn zleciał i tak dalej, no to, to, to wyglądało, to się oglądało.
dwadzieścia lat?
To widać było, że te wargi mają jakieś takie swoje osobowości wręcz, prawda? A tutaj to ta, ani groźne, ani bardziej śmieszne to było. A na miejscu tych elfów to bym po prostu usiadł i się popłakał ze śmiechu, no bo come on, nie?
Co, śmiechu nie płakali, tylko z bólu.
No i same te walki po prostu, że te elfy skaczą po tych łańcuchach, tu potem jakieś robi obroty, jak jakiś właśnie ninja.
Aha.
Czyli ty nie podoba ci Ninja Elfy?
Znaczy, wiesz, jak to było zrobione a, tak a propos Legolasa, że on tam miał, ale tutaj praktycznie każde ich takie sceny batalistyczne się kończą właśnie jakimiś takimi yy, ruchami ninja, a la ninja, a nie, że oni normalnie walczą.
No Legolas też miał cringe'owe sceny.
Ale to miał jedną czy dwie, a tutaj jest praktycznie każda, przy tych elfach jest taka scena.
Chociaż nie wiem jak wam, ale mi akurat podobała się scena, w której, e, Jezu, nie zapomniałem imienia naszego głównego elfa z tego Arondir, biegnie po tych łańcuchach, żeby rozwalić tą tą deskę, która tam zasypuje tych, tych, to akurat ma spok.
Arondir.
To akurat wydaje mi się, że jest okej, że on jest w stanie lekko po tym łańcuchu tak biec. Przypomnijmy sobie Legolasa, który tam chodził w górach po śniegu, a wszyscy byli zasypani potąd, nie? Więc to, że tak powiem, logika w tym, tym świecie ma, ma jakiś tam sens lekki, jest zachowany, nie?
No, nabrał siły przy rąbaniu drzewa.
No tak. E, ale jeśli jesteśmy przy tym wątku, no to design orków. To jest coś, co, że tak powiem, e, urzekło mnie, w tym sensie, że jest zrobiony fantastycznie. Widać, że to jest po prostu, e, siedzą w, nie wiem, w tym, tym biurze do charakteryzacji i, i po prostu oni ich tam malują dziesięć godzin, zanim ci wejdą na plan, nie?
Mhm.
No, czuć to, czuć to.
To jest fajnie pokazane. I akurat tutaj, tutaj się spisali, tutaj widać, że, że każdy ma jakąś swoją unikalną zbroję, każdy gdzieś tam jest jakiś, powiedzmy, prawda? Czymś się różnią. E, no i to jest na duży plus, nie? Ale co powiecie o całej tej, całym tym takim pomyśle, że, że oni, okej, że chodzą tymi tunelami po to, żeby gdzieś się podkopać, to jedno, ale pamiętacie motyw, że orkowie w trylogii mogli być, nie wiem, jakoś, jakoś bardzo mocno krzywdzeni przez światło słoneczne, światło dzienne.
To prędzej to dotyczyło się chyba goblinów, y, aniż orków, bo wiemy, że oni tam w tej Morii wszyscy praktycznie mieszkali, ale z orkami chyba raczej nie było tak, czy w Hobbicie nawet, czy nie było takiego, jak przecież było tyle scen, gdzie orkowie przecież na słońcu gdzieś kogoś gonią, na tych wargach i nic im się nie działo. No to dlaczego teraz im się ma coś dziać nagle? Hm, to jest trochę dziwne.
No mi się ten wa- motyw wampiro-orków w ogóle nie podobał, bo to nie ma tak kompletnie sensu. Rozumiem trolle, jak tam Bilbo ich w, w Hobbicie zagadał i oni się zamieniły w kamień, bo to była specyfika tego, tej, tej nacji, tej, tej, tej rasy. A tutaj no nie, no, no to nie ma sensu. Tak jak mówisz, to, że oni się tam podkopują, robią tunele, żeby się gdzieś tam dostać, to jest akurat fajne, nie? Bo tłumaczy, dlaczego nikt się nie zorientował, dlaczego orkowie gdzieś tam się pojawili i, i nikt nie zwrócił na to uwagi. Ale to, że oni są, nie wiem, jakoś uczuleni na słońce,
No, tym bardziej, że jak będą jakieś sceny bitwy, no to co, wszyscy będą siedzieć w tych, tych, tych szmatach po prostu na sobie, czy co? Mi się wydaje, że jest motyw taki, że oni szukają właśnie tego miecza, który został zabrany z tej chaty w pierwszej, w pierwszym odcinku, czy w drugim. I ta magia może ich jakoś zaczarować, że oni będą odporni. To tak to bym sobie rozważał, bo inaczej no nie widzę, to musiałoby na przestrzeni całego serialu nie być momentów już słonecznych, żeby te orko, orki mogły walczyć normalnie.
no walki będą w nocy, nie? No, oni oni powią, czekajmy do nocy, wtedy będziemy walczyć.
Mi się wydaje, że tu musi zadziałać jakaś magia y, jakiegoś przedmiotu, który właśnie im pozwoli się na tym słońcu poruszać. Tego szukają.
No bo na, bo na razie to nie ma większego sensu, nie? W sensie taka konstrukcja orków bardzo wrażliwych, to tak naprawdę każdy wróg W ciągu dnia mógłby ich zaatakować, no i co?
Dokładnie.
Czy wyciągać ich na jakieś otwarte pole specjalnie i byłoby po, po imprezie. Arondir też moim zdaniem trochę taka, w tym odcinku szczególnie taka jedna cierpiąca twarz od początku do końca, zdziwiony, jak, no nie wiem, to trochę jak ta Galadriela na początku, tak, tak, taki jeden face po prostu, który mało, mało wyraża. I, i tak mi się wydaje, że jest, jest taka dysproporcja w tym serialu aktorska. Są naprawdę ciekawe kreacje, jak Elrond, jak Durin, jak Elendil, prawda? I, i Nori.
Nori.
I, i jest jakby ta druga połówka, Galadriela właśnie, Arondir, gdzie tak mi się wydaje, że, że ten poziom nie jest taki, taki dość równy.
Póki co elfy nie, elfy nie, nie, nie dowiozły.
Elfy ani nie są tu ładne, ani nie są jakieś takie dostojne, a, a powinno to od nich bić po prostu.
Nie wszystkie.
No poza Elrondem w zasadzie, no to reszta na duży minus. Przynajmniej w moim przekonaniu, bo jeszcze mm, ludzie spoko, jeśli chodzi o to. Krasnoludy fantastyczne, Harfootowie jest też fajni, orkowie też, jeśli chodzi o design. Tylko w orkach chciałem, chciałbym, żeby oni nie byli takim bohaterem trochę zbiorowym, żeby był, były tam jakieś, nie wiem, dwie, trzy, no może za dużo, powiedzmy dwie postacie, które się powiedzmy wybijają na tym tle. Eee, bo tak, mamy elfów, tam Galadriela, Elrond, coś, ktoś jeszcze. No a orki zawsze były taką, nie jestem jakimś specjalnym fanem orków, ale one zawsze były tak traktowane jako ten bohater zbiorowy. Miejmy, miejmy tam jednego, dwóch dowódcę, poznajmy jego motywację z ich perspektywy, proszę poobserwujmy tą, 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 tą historię, e, bo tego nigdy nie było akurat, nie?
Mhm.
Ale no tak jak mówisz, no poziom aktorski jest bardzo zróżnicowany, gdzie są rzeczywiście fajne, fajne występy, takie ciekawe, czy nawet ten nasz, e, powiedzmy, e, spadający z gwiazd Gandalf lub Radagast, e, też, też fajnie to próbuje się odnaleźć w tym świecie, widać, że jest taki zagubiony, to też jest super grane.
Mhm.
E, no i mamy te słabsze, no Galadriela z jedną miną przez praktycznie cały czas, nie?
Znaczy, póki co mamy trzeci odcinek na osiem, a dostajemy praktycznie wprowadzenie do historii w kolejnym odcinku.
Ciągnie się to strasznie, prawda?
Nie, nie dostajemy już jakiejś takiej historii. Po prostu przedstawiają dalej wszystkich. I nic więcej się nie dzieje.
Ja się zastanawiam, na ile to jest niebezpieczeństwo dla całej tej serii, bo ja bym oczekiwał, znaczy tak sobie myślałem, że będą chcieli wejść z buta, że okej, mo- może nie robimy tej historii jakoś sercem dla Tolkiena, może tam tego Tolkiena nie będzie jakoś dużo, ale patrzcie, to jest ten serial. Tu jest kasa, tu są efekty, tu się dzieje, jest akcja, boom, prawda? A tutaj ani nie czuć za bardzo tego budżetu, poza takimi momentami tych tam powiedzmy pejzaży, jakichś takich widoków z góry, tych najazdów kamery, to wszystko fajnie wygląda, ale potem jak przechodzi do detalu, to ja nie czuję za bardzo yy, tej kasy i nie czuję też tego w warstwie na razie takiej fabularnej.
Scenariuszowej, no.
Bo patrząc, jak oni to wszystko przedstawiają, to wątpię, żeby się Sauron jak, jako Sauron pojawił w tym sezonie.
Parę dni wcześniej... Mów.
No tak, tak, Krzychu ma tutaj rację. No ja, jeśli to będzie szło tym samym dalej tempem, no to nie wiem, no kiedy, kiedy się zacznie fabuła w zasadzie tak, taka, taka...
To jest mamy intro, dostajemy na początku, takie duże intro.
No naprawdę, gdyby, rozumiem, tam sezon miał więcej odcinków, no to jeszcze byśmy, bym był w stanie przymknąć na to oko, ale jeśli ma być osiem, no mamy jeszcze finał, musimy jakoś zakończyć ten wątki, jak je w ogóle rozwiniemy, a przecież w zeszłym odcinku w ogóle nie mieliśmy Elronda, Nori, Dorina i Khazad-dûm. Czyli, że tak powiem, najlepszej rzeczy z tego, co się działo w poprzednich dwóch, gdzie będzie miejsce, czas i na to. Bo jeśli w przyszłym odcinku znowu będziemy mieli wprowadzenie do czegoś, no to mm, wiele osób może się odbić od tego serialu, jeśli ta fabuła będzie tak, tak wo-, wol-, wolno szła.
No właśnie. Ja na przykład parę dni wcześniej oglądaliśmy Ród Smoka i ja na czwarty odcinek mega czekam, chciałbym go po tym trzecim zobaczyć, a tu po tym trzecim, no okej, będzie kolejny piątek, obejrzę Pierścienie Władzy, ale jakoś tej ekscytacji nie ma, po prostu.
To też ciekawe, bo odcinek, wiecie, tam wychodzi w nocy, my go oglądaliśmy dopiero wieczorem, a, a przyjdzie Ród Smoka, to my wstaniemy o trzeciej, <laughs> żeby go oglądać od razu na premierze, nie?
Nie wiem, no mamy jakieś inne już sympatie, to znaczy w sumie też się nastawialiśmy na, ten, na tego władcę, ale co do Rodu Smoka to mamy jakby tak trochę większe oczekiwania i, i w sensie po tym, co zobaczyliśmy i tu po trzech odcinkach, i tu po trzech odcinkach, no to nie ma na razie porównania.
No dobra, to co, tym akcentem kończymy, wydaje mi się, mamy prawie pół godzinki. Eee... No i zapraszamy chyba was wszystkich, chyba że mamy coś do dodania jeszcze.
Nie, nie mamy nic do dodania.
Nie, to raczej...
No, więc wchodźcie na Trzysta Kultura, lajkujcie, subskrybujcie, bo będą odcinki omawiane i Pierścieni Władzy, i Rodu Smoka, wszystkie.
Dokładnie.
Więc zapraszamy serdecznie.
Dokładnie.
Byli z wami
Krzychu,
Dawid.
i Grzegorz. Cześć.
trzymajcie się.
Cześć.